Chat G P T zyskał ostatnio pamięć.
Mm.
Teraz wyobraźcie sobie teraz tak, zyskał pamięć, nie? Więc teraz im więcej z nim rozmawiacie, tym więcej się on o was uczy. Wrzucacie mu różne rzeczy na, yy, na swój temat, ale, ale takie, z, z, które wynikają z dyskusji, z waszych przemyśleń, z waszych rozterek. Rozmawiacie jak z waszym partnerem, wgrywacie mu na przykład różne, nie wiem, rzeczy, których się dowiedzieliście, szkolenie, w którym uczestniczyliście, ale na przykład e, w taki sposób, że e, on wie, że to szkolenie oglądaliście, nie? Ten, ten filmik wideo.
On zna nas coraz bardziej.
Coraz bardziej, ale teraz, i teraz y, największym problemem jest znalezienie jakiejś informacji później, nie? W zasadzie, kurde, gdzieś to widziałem, gdzieś to czytałem, ale gdzie to było, nie? Gdzie to zapisałem, nie? Kurczę, gdzie ten Szymon, gdzie ten Szymon Kosecki, kurde, ma te swoje studio nagraniowe, nie? I teraz jak on zyskuje pamięć, to możemy zacząć go traktować jako nas, nasz notatnik, nie? Taki notatnik, któremu możemy zadawać pytania potem.
Wow. I on może nam pomóc przypomnieć sobie co.
Ale wszystko sobie przypomnieć. Na przykład, wiesz, gdzie zostawiłeś klucze.